Nowy zwiastun końcowego eventu, informacje o rozdziale piątym, w tym mapa, rozgrywka, zmiany, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie dajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc z dnia na dzień jesteśmy coraz to bliżej końcowego wydarzenia, które zakończy nam obecny sezon, jak i przy okazji obecny rozdział. Oczywiście mowa tutaj o wydarzeniu Wielki Wybuch, które odbędzie się już za tydzień w sobotę, czyli drugiego grudnia o godzinie dwudziestej. No i generalnie, moi drodzy, no to na stronie Fortnite'a wydarzenie to podpisane jest jako właśnie nowy początek Fortnite'a, także naprawdę bardzo ciekawie. Lecz generalnie otrzymaliśmy nowy zwiastun właśnie takowego eventu, prosto od Fortnite'a i ci na swojego Twittera wstawili coś takiego, ale dokładniej kto jest gotowy na rundę drugą. I przy okazji dali tam również trzysekundowy filmik, jak po prostu rakieta leci do góry. Także, no moi drodzy, naprawdę bardzo ciekawie, że to coś takiego wstawił Fortnite i wydaje mi się, że teraz najprawdopodobniej codziennie będą wstawiali jakąś małą zapowiedź odnośnie właśnie wydarzenia Wielki Wybuch. Oczywiście, moi drodzy, podczas całego tego eventu ma wydarzyć się naprawdę bardzo wiele. Między innymi całe wydarzenie ma być podzielone na aż sześć etapów. No, sześć etapów to naprawdę całkiem sporo i nie będzie to mniej więcej tak jak było w wydarzeniu Rozpad, że po prostu będziemy chodzili i coś zbierali, a najdokładniej w sześciu etapach na samym początku ma być etap, gdzie będzie właśnie wystrzał rakiety, następnie gdzieś mniej więcej w etapie trzecim będzie tryb z jeżdżeniem, w etapie czwartym tryb z Lego, a w etapie piątym właśnie tak zwany tryb rytmiczny, bądź też tryb muzyczny. Generalnie, moi drodzy, no to oczywiście podczas całego wydarzenia Wielki Wybuch Eminem ma zagrać właśnie, można by powiedzieć, że taki koncert, gdzie najprawdopodobniej będą co najmniej dwie piosenki i może nawet jeszcze więcej, lecz nie wiadomo dokładnie, w której części eventu właśnie będzie ten koncert Eminema. Także generalnie całe wydarzenie no zapowiada się naprawdę bardzo, ale to bardzo mocno, bo między innymi poznamy właśnie wszystkie funkcje, które pojawią się po prostu w rozdziale piątym. Czyli no tak jak już mówiłem, między innymi tryb z Lego, przy okazji tryb z jeżdżeniem autami, jak i oczywiście również, moi drodzy, tryb muzyczny. Także no właśnie takie trzy tryby nadchodzą do Fortnite'a, zaczynając od trybu Lego, który nadchodzi do gry siódmego grudnia, następnie ósmego grudnia do gry ma nadejść tryb z jeżdżeniem, czyli Racing Mode, a właśnie dzień później, czyli dziewiątego, ma pojawić się ten tryb muzyczny.
Także no jest tego naprawdę, ale to naprawdę bardzo, bardzo dużo, jeśli chodzi o ogólnie wszystkie właśnie tutaj informacje. Przy okazji dowiedzieliśmy się, że w trybie muzycznym będzie naprawdę całkiem ciekawie, a najdokładniej będą tam między innymi działy się takie rzeczy jak takiego pewnego rodzaju mini koncerty. Wiemy, że w takowym trybie na pewno będzie Lady Gaga, przy okazji Linkin Park, będzie również Toto, Imagine Dragons, Alice Cooper i generalnie będą też pakiety muzyczne z Fortnite'a. Także no jest tego naprawdę całkiem sporo. Jeśli chodzi o właśnie tryb związany z właśnie Lego, również mamy na ten temat troszeczkę informacji, ponieważ między innymi, moi drodzy, no to o trybie Lego już w sumie wiemy od naprawdę bardzo, ale to bardzo długiego czasu i wiemy, że między innymi ten tryb będzie właśnie siódmego, będziemy mogli grać jako minifigurki z Lego, będą przedmioty między innymi takie jak łóżka, przy okazji jakiegoś rodzaju katapulty, przy okazji tyrolki, no i generalnie będzie tutaj właśnie możliwość kopania rud, jak w Minecrafcie. Będziemy również mieli system H P i system energii. Jeśli chodzi o ten tryb, to wyciekło parę rzeczy do niego, między innymi właśnie takie oto po prostu, no że tak powiem, hełmy i przy okazji ogólnie głowy do skustomizowania. Także no naprawdę całkiem ciekawie. No ale oczywiście dokładnie jak cały tryb będzie się prezentował, poznamy, no że tak powiem, już drugiego grudnia na całym tym wydarzeniu. Ale oczywiście, moi drodzy, na temat rozdziału piątego, który w sumie już nadchodzi, ponieważ zaraz po tym wydarzeniu, że tak powiem, będzie tak zwana przerwa. No i po tej właśnie parunastogodzinnej przerwie zapewne otrzymamy od razu rozdział piąty. No to właśnie na temat takowego rozdziału piątego również parę informacji mamy, więc na samym początku mamy generalnie, moi drodzy, mapę. Jeżeli chodzi o mapę rozdziału piątego, będzie ona wyglądała mniej więcej tak. Jest to zlikowana przedwczesna wersja, no i wiadomo, że troszeczkę się zapewne tutaj jeszcze zmieni, jeśli chodzi o całą tą mapę, ale no mniej więcej mamy właśnie spojrzenie, jak będzie ona wyglądała. Wiemy również, moi drodzy, że na tej mapie ma się znajdować biom Sakury i troszeczkę ta mapa wygląda, jakby były tutaj połączone cztery rozdziały w jeden, choć no nie jestem do końca pewien, zobaczymy dokładnie, jak to się będzie prezentowało czysto w grze. E Przy okazji, moi drodzy, jeśli chodzi o właśnie rozdział piąty, to jest bardzo duża możliwość, że między innymi otrzymamy tryb pierwszoosobowy. Jeśli chodzi o właśnie tak zwane perki, to jest bardzo duża możliwość, że otrzymamy tak zwane wreszcie legendarne perki, czyli między innymi perkę Reboot, że od razu będziemy mogli się zrespić po śmierci, następnie Shield Increase, czyli będziemy mogli mieć więcej kewa, bądź też perkę Syfon, czyli po eliminacji będziemy dostawali H P. No ale oczywiście, moi drodzy, są to właśnie perki, które już są od dłuższego czasu w plikach gry, więc kto wie, czy rzeczywiście to zostanie dodane? No nie mam absolutnie pojęcia. Jeśli chodzi jeszcze o właśnie rozdział piąty, to mamy również otrzymać tryb otwartego świata, co jest naprawdę bardzo ciekawe. Ma również pojawić się opcja biegania po ścianach, bądź też ewentualnie kopania. Jeśli chodzi o biomy, no to poza Sakurą, czyli właśnie tym takim biomem z różowymi drzewkami, ma pojawić się biom Tundra, Boril i Chaparral, także naprawdę całkiem nieźle. Mają również pojawić się właśnie tak zwane lodowe elementy.
Między innymi lodowy granat i właśnie wyrzutnia, że tak powiem, granatów. Jeśli chodzi o przedmioty, które mają wrócić, to podobno ma być to właśnie pizza. Przy okazji ma być to lodowy grappler, następnie ma być to również Anvil Rocket Launcher i przy okazji szyny grindu też mają wrócić. Także no, jest tego naprawdę, ale to naprawdę całkiem sporo. I z dnia na dzień w sumie dostajemy coraz więcej wycieków na temat rozdziału piątego, więc no ja już osobiście w sumie nie mogę się go doczekać, patrząc na to, że zostało dosłownie jeszcze, nie wiem, z jakiś tydzień, już będziemy tak naprawdę w rozdziale piątym. Wracając jeszcze na chwilę do wydarzenia na żywo, wiemy, że w takowym wydarzeniu będzie między innymi uczestniczył Agent Jones i w pewnym momencie ten nas odwiedzi, a mapa całego wydarzenia będzie mniej więcej prezentowała się w taki oto sposób. No i właśnie na tej mapie będziemy teleportowani i będą tam oczywiście rzeczy typu właśnie ten nowy tryb i masa właśnie tego typu spraw. Oczywiście w rozdziale piątym otrzymamy również event Festiwalu Zimy, który najprawdopodobniej rozpocznie się parę dni po wydaniu wszystkich nowych trybów, czyli zapewne gdzieś koło czternastego piętnastego grudnia. No i oczywiście troszeczkę więcej na ten temat mówiłem w ostatnim materiale. Także no generalnie, moi drodzy, patrząc na wszystko, co nadchodzi do Fortnite'a, mogę definitywnie powiedzieć, że będzie się działo, a z dnia na dzień zapewne będziemy otrzymywali nowe informacje na temat między innymi rozdziału piątego, na temat między innymi jakichś nowych zmian, także subujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby definitywnie tego nie przegapić. E, no. I to tak naprawdę byłoby już powoli na tyle. Subskrybujcie kanał z dzwonkiem, żeby być na bieżąco. Jeśli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. A jeżeli wy będziecie robili jakieś zakupy w Fortnite'owym sklepie, to możecie je zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. No i też w razie czego przepraszam za moje gardło, ale no i generalnie jest już zima tak naprawdę i no wiadomo, każdemu idzie się czasami przeziębić. Także no, mam nadzieję, że jak najszybciej to minie, ale bynajmniej jestem w stanie dla was nagrać nowy materiał. Dobra, dzięki za obejrzenie, piąteczka dla was, trzymajcie się i cześć!